Chciałem zadać ci to trudniejsze pytanie, czy po prostu miałaś propozycje seksualne w swojej karierze za jakiś kontrakt na przykład?
W moim przypadku w życiu nie miałam takiej sytuacji, może też dlatego, nie wiem, nigdy się też z taką sytuacją nie spotkałam, ale może dlatego, że mój team, mianowicie Avant Models, to głównie kobiety i my wspieramy się wzajemnie, to jest nasz, bo tak naprawdę to nie jest tylko mój sukces, to co ja osiągam to nie jest tylko mój sukces, to jest jakby nasz sukces, my w to wkładamy dużo pracy, my w to wkładamy naprawdę dużo czasu i jakby wspieramy się w tym wszystkim, więc jakby no kobieta kobiecie, seksualne propozycje to tak chyba nie bardzo.
Nie, ale tutaj pytam o projektantów, o fotografów często.
Jeśli chodzi o projektantów, fotografów czy też klientów, to jak najbardziej nie miałam takiej sytuacji nigdy w życiu. Tym bardziej, że ja stawiam zawsze na przyjazne jakby podstawy, fundamenty, jakby poznaję kogoś nowego, zawsze staram się być miła, przyjazna i jakby moi klienci widzą to, że jestem uśmiechniętą dziewczyną, z którą można porozmawiać, dobrze się bawić i zażartować. I to jest na takiej zasadzie, że nie ma tam miejsca na takie rzeczy. Jeśli widzisz, że dziewczyna jest inteligentna i po prostu potrafi z tobą porozmawiać, nie tylko się uśmiechać, aha, tak, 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 tylko coś powiedzieć. To jest...
Ale wiesz, że tak sobie często ludzie modelki wyobrażają, że haha, hi, hi.
Ale to kompletnie tak nie jest. Tak naprawdę ja wiem, że ludzie sobie myślą, że modelki to jest haha, hi, hi, ale wyobraź sobie, bądź w sytuacji modelki.
No,
Dostajesz zlecenie na drugim końcu świata, ledwo sobie radzisz na przykład z językiem, a lecisz sam.
no ciężko.
Nie ma opiekuna, jesteś sam, jeszcze przesiadki samolotowe, 50 godzin w podróży, poznajesz nowych ludzi, bo nie pracujesz z osobami, które znasz. Każda sesja jest z osobą, której nie znasz. Codziennie pracuję z innym teamem, codziennie nawiązuję nowe kontakty.